Zostaw mnie! Uciekłem mu, bo on później mnie bije, on mnie zabija i muszę powtarzać level niepotrzebnie. O, widział mnie, widział mnie, uciekamy! Szybka ucieczka wentami! O nie, wpadłem w niego! Ja skończę hakować ten terminal jeden. Tak mnie goni w ogóle, co za chami prostak. Siema, gramy sobie w Yars Rising! Nowa gra, nowa platformówka, nowa metroidvania w jakimś, w sumie, jak to się nazywa, w jakimś stopniu. I szczerze, ograłem sobie do pierwszego bossa, ogrywałem ją na live, bo w sumie musiałem, w jakimś tam, po prostu gdzieś tam ograć ją, zrecenzować na szybko. I stwierdziłem, że to jest jedna z tych gier, które fajnie by się, żeby się pojawiły na live'ie. Ona wyszła dosyć niedawno, z jakieś 5 dni temu, coś takiego. Na dzień, na który to nagrywam. Nie wiem, chyba 13, chyba 13 wyszła, ale mogę się mylić. No i ogólnie w grze, szybki skrót historii, jesteśmy kobietą, która pracuje w jakiejś takiej firmie hakerskiej prawdopodobnie, albo po prostu przez to, że to jest świat futurystyczny, to wszyscy umieją hakować, jest taka szansa. I musimy walczyć z właścicielem tej firmy, na to chodzi. Tu nie przejdę, bo to mnie bije. Ja to wiem akurat. Tak przy okazji jeszcze tylko wspomnę, że gram sobie na padzie, bo na klawiaturze jest to niegrywalne w żaden sposób. Znaczy, może da się, ale nie chciało mi się męczyć, wolałem sobie pada podłączyć. I mamy pierwszy hak. No i w tym haku chodzi o to, że musimy to zestrzelić, oczywiście nie dać siebie trafić, bo oberwę niepotrzebnie. Te haki będą różne. Później one będą pokazane, jak dużo jest tych rodzajów haków. A tutaj przejść nie mogę, bo potrzebuję specjalnej umiejętności. A tak właśnie wygląda guzik od save'a, w sumie bardziej konsola od save'a. I skoro zapisujemy sobie i stoimy w miejscu, to jeżeli podoba się tobie, co robię, to zapraszam do subskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę oraz napisania pięknego komentarza, do którego z miłą chęcią przypnę serduszko. Chyba po tym, jak zapisaliśmy, ukazało nam się coś takiego jak statystyka życia w lewym górnym rogu. Mam 100%. Tak, jestem dobrym wojownikiem. I mamy kolejną konsolę do zhakowania. Ja nie wiem, kto stworzył ten budynek, że tutaj są zamiast normalnych przejść, to trzeba jako pracownik się przetaczać, przechodzić przez jakieś wentylacje i tym podobne. I teraz mamy tak, nowy hak, możemy tu podejść i to zbić ręcznie, albo po prostu zwyczajnie strzelić, to też tak się zbije. Ja oczywiście zbiję ręcznie, bo czemuż by nie. I się pozbędziemy tego samolocika. Oj, mamy przeciwnika, którego mogę, patrzcie, on spojrzy się na mnie i zacznie mnie gonić. A, zostaw mnie! Uciekłem mu, bo on później mnie bije, on mnie zabija i muszę powtarzać level niepotrzebnie. Sobie ręcznie zniszczmy jak największe pole i wtedy postrzelajmy do niego. Tak, tu trzeba uważać. Teraz! Nie, chyba za wysoko. Aj, <laughs> jednak nie teraz. No czemu ty do góry poszedłeś? Teraz! O, trafiłem. Za pierwszym. O, teraz mamy troszeczkę bardziej skomplikowane. Tu jest pan robot i on se chodzi lewa prawa i nie da się go w żaden sposób przeskoczyć, ale mogę zrobić hyc. A, jeszcze mu się pokażę. Ej, o, widział mnie, widział mnie, uciekamy! Szybka ucieczka wentami! Tutaj w ogóle później będę miał bardzo dużo rzeczy do niszczenia, ale chwilowo nie mam tych rzeczy do niszczenia, bo nie mam odblokowanych umiejętności do niszczenia. To jest chyba pierwsza umiejętność do niszczenia. Te czerwone to chyba są nowe umiejętności do zdobycia. A! Kurczę, kliknąłem, akurat mikrofon przestawiałem i tam siebie wtrafiłem. On strzela chyba, nie? Ta, on jest giga niebezpieczny. O, za szybko, żebym się pospieszył. Mogłem poczekać, aż strzeli i dopiero wtedy go zestrzeli, to by było spoko. O, trafiłem go, oszukany lekko, ale trafiony. O nie, przyszły roboty. O nie, jakaś baba. A, witaj pani Kimura. O, witaj pani... O, Davidson. Jestem seniorem operacyjnym, menadżerem, senior menadżer operacyjny, tak, o. Tak, ona mnie tu zatrudniła, jesteśmy w serwerowni, a jej się to nie podoba, dlatego ten dialog. Czemu polskich? Mnie to zastanawia bardzo mocno. Czemu nie ma polskiego języka w grach, skoro mamy tak bardzo teraz rozwinięty AI, mamy tak dużo tłumaczy różnych maści? Czemu twórcy nie godzą się na zrobienie tłumacza? Bardzo chętnie zrobiłbym jakąś... A, w ogóle mogę... Nie mogę jeszcze strzelać? A nie, ja chyba strzelanie dopiero dostanę. Aha, dobra, bo to taki powiedzmy chwilowy ala checkpoint, coś w tym stylu. Bardzo chętnie zrobiłbym jakąś grupę, taką wiecie, grupa uderzeniowa, która po prostu by tłumaczyła gry. Ja wiem, że jest coś takiego jak polskie streszczenie, nie streszczenia, polskie spolszczenia, coś takiego. Nie wiem, jest jakaś taka stronka, gdzie można właśnie... O, strzelanie. Karabiny!
Wszystko ubiję. Jest taka stronka, gdzie można spolszczenia znaleźć do różnych gier, ale mam wrażenie, że oni bardzo rzadko robią te spolszczenia wszystkie. Chciałbym stworzyć jakąś grupę, która będzie faktycznie spolszczać, nie wiem, pisać do twórców i mówić: siema, jestem w stanie ci spolścić grę za darmo, jeżeli chcesz, albo za, nie wiem, jakąś minimalną opłatą i wtedy byśmy mieli nowy język w grze. Ej, nowe community byłoby zainteresowane, bo wydaje mi się, że Polacy bardziej by się cieszyli, jakby mieli gry po polsku. A my odblokowaliśmy w międzyczasie mojej gadaninie nowy super power, super hero, Zorlon, shot! No i mogę strzelać teraz, jako baba. Nie pytajcie mnie, jak to działa, nie mam pojęcia, wszczepiła sobie chip w rękę, jesteśmy właśnie w tej chwili w cyberpunku, więc jestem w stanie strzelać o tako. A te kryształy, które znajduję, to jest życie. Nie znalazłem jeszcze innego zastosowania, jak w to grałem. No z 14% gry przeszedłem, jak grałem samemu. Ale nie znalazłem innego zastosowania tych kryształów poza tym, że dają życie, więc nie wiem, czy jest sens ich zawsze zbierać. Fajnie, że mogę się nimi wyleczyć, ale tak to troszeczkę useless. A i mogę sporo rzeczy dosyć niszczyć. Dobra, moja koleżanka się cieszy, że jestem przydatna. Mogę zniszczyć na przykład takie o, na ten, jak to się nazywa, takie wieszaki informacyjne. Tu mogę jakieś dzbanki na ziemi. No i oczywiście przeciwników, jak najbardziej. Ściszyłem sobie troszeczkę gadaninę, bo głośno gada. Pobawiłem się ustawieniami dźwięku w tej grze. O nie, za szybko skoczyłem. I stwierdziłem, że wolałbym chyba, żeby było lekko głośniej niż ciszej. Większej różnicy, wiecie, zawsze mogę ściszyć, a podgłaszać to troszeczkę gorzej, nie? Bo ściszasz, to jest, dźwięk zostaje w tej samej praktycznie formie, no ale podgłaszając to potrafi już na przykład przesterować, nie? Bo z cichego na głośny to inaczej działa. O, witaj. Emi, to ty? Kipashi! Antony! Sup. Cieszę się, że mogę czasami przetłumaczyć coś. Ja bym mógł robić te dubbingi normalnie w grach. Ja bym się świetnie bawił. Mamy mapę. Na razie to nie jest jakiś duży obszar, bo jesteśmy na piętrze 20 do 10. Tu widać, że możemy mieć aż do 50, czyli dach i piwnica B14, bo raczej B to jest basement, nie? No i przy okazji tu jest wyjście. Więc dosyć spory teren do zwiedzania. Tak jak już mówiłem, no jest to metroidvania, bo teraz na przykład odblokowaliśmy sobie pistolet zręczny, później odblokujemy sobie coś takiego, co będzie pozwalało nam tą ścianę rozwalać, wiem, bo to odblokowałem, jak grałem. Dobra, nie muszę ich niszczyć. O, ale was dużo. One mnie też biją ogólnie. Mega niebezpiecznie. Przejście sobie otwórzmy. O, to jest w ogóle super, że muszę podejść do niego, pogryźć go, żeby naładować jakiś atak i wtedy dopiero strzelić. Super, świetna opcja. No i otworzyliśmy sobie drzwi. Nie wiem, czemu jak gram w tą grę, to mam takie przyjemne wrażenie, nie? No wiecie, jest takie mega fajne uczucie biegania tą postacią, strzelania, że to nie jest... Ciężko mi się nawet wysłowić na temat tej gry. Nie jest to tak na siłę, wiecie, jakoś tam, nie wiem, utrudniane, boostowane, żeby wiecie, o, bo to musi być w takim stylu, bo to metroidvania, więc musi być w takim stylu. To w ogóle nie wiem, co odblokowuje. Jakieś chyba kryształy to mi odblokowywało ten terminal. I jestem mega ciekawy, co się stanie, jak dojdę już do maksymalnego końca. Znaczy, kiedy dojdę do momentu, w którym nie grałem, bo może fajne rzeczy tutaj będą jeszcze i nie będę o nich opowiadać, tylko będę je poznawać razem z wami. Biohacka odblokowałem jakiegoś, okej. Pobrał mi się. Aktualizację zdobyłem do swojego ciała. Tu mamy tak, jakiś EMI Earbuds, które możemy sobie ustawić i tu w ogóle widzimy, jak to wygląda, że to jest jeden klocek, więc ustawmy sobie go na przykład tutaj. Ladybug Charmy, ustawimy sobie tu, ale czy ja mogę to obracać jakoś? Ej, mogę! Kozak, to tu sobie ustawię. Dobra, i mamy chyba wszystko, bo więcej nie mogę po jednym. Tu mamy nawet napisane, co one dają, że nie wiem, <laughs> jakąś muzykę to mi daje, playlistę czy coś w tym stylu, fajnie. Tutaj mamy, że dodatkowo jeden taki hard shardy, te rzeczy, co zbieramy, te odłamki życia po pokonaniu kogoś, po defeat. A nie, to czekajcie, to jest napisane, że jak przeciwnik zginie, to wypadają z niego. Fajnie, fajnie, bardzo się cieszę. Więcej życia, troszeczkę useless, bo tego życia nie tracimy za dużo, ale zawsze coś. A tego się nie da zabić w ogóle. On się denerwuje, ale go się zabić nie da. Mogę go podenerwować co najwyżej. Idź! O Jezu, mnie prawie złapał. Tu muszę mieć jakąś special umiejętność jeszcze inną. Oj, zapomniałem w sumie.
<laughs> Strollowałem lekko. Oła, w kanałach byłem, niemożliwe. <laughs> Widzicie? Cofa mnie na start etapu całego, jak mnie trafią. No i w sumie, skoro nie mam życia, w takich przypadkach życie jest przydatne, pozbieramy sobie, bo czemu by nie? Jak ja uwielbiam, po prostu uwielbiam denerwować te wszystkie roboty. Moja ulubiona zabawa. Dobra, znowu mamy umiejętność, że trzeba go pobić, więc strzelamy. Z tego co wiem, to chyba ten pomarańczowy... Nie, pomarańczowy mi nie ładuje mojego kanona, bo to jest jakiś kanon. I w sumie myślę, że mogę ten odcinek w jakimś stopniu zraszować do momentu pokonania pierwszego bossa, czyli momentu, którego doszedłem, grając. O, zapytanie, w którą stronę, tędy przejdę. O, idealny wybór. O, strzelać nie mogę. Okradli mnie. A nie, pomarańczowy mnie ładuje. Tylko nie mogę chyba strzelać, póki nie mogę ładować tego pocisku, póki on jest wystrzelony. Tak chyba to wygląda. I hop, pod ziemię. Kolejny zapis. Dosyć często one są. A jak później będę mógł się między nimi teleportować i chyba nawet nie później, a teraz jestem w stanie, z tego co mi się wydaje, tylko nie to odpaliłem, bo to się startem odpala. Muszę sobie przejść na mapę i chyba tak, chyba to się po prostu mogę teleportować. A może nie? Może później odblokowuję tą możliwość teleportacji pomiędzy tymi checkpointami? No, teraz ciężko, ciężko będzie. Tutaj. Trafiony, zatapiany! Jakbym w statki grał troszeczkę. W ogóle muszę się pochwalić, moi kochani widzowie, że stworzyłem już, jak to się nazywa, scenariusz do odcinka, który chciałem nagrać, czyli... Czekajcie, bo muszę to zestrzelić jeszcze 6 sekund w ogóle zostało mi. Scenariusz do odcinka, który będę recenzował grę Songbird Symphony, którego graliśmy. Wypowiem się na temat tej gry troszeczkę, ocenię ją po swojemu. Znaczy, wiecie, jak ja bym ją oceniał, bo mi na przykład się podobała albo nie. No i jakbym oceniał tak, powiedzmy, profesjonalnie za plusy i minusy. Przy okazji odzyskałem szybką podróż. To jest szybka podróż, o proszę bardzo. Teraz mamy dwie drogi, ale wiemy, że jedna droga to jest po prostu ta początkowa, czyli poszliśmy w prawo sobie. To tym razem pójdźmy w lewo. Trochę życia sobie uzyskałem i jak dobrze pamiętam, to jest etap, w którym odblokujemy nową umiejętność. Tak, mamy panel odblokowywujący nowe umiejętności, super. A co tu się dzieje? A, bo to leci sobie z góry na dół, tak? W sumie nie pamiętam, co to miałem zrobić, chyba po prostu zniszczyć cały ten padający teren, nie? Ostatni klocek do zjedzenia! Tak, trzeba po prostu zniszczyć całą ścianę. Emi posiada teraz Trionic Nibble z tym. Aha, z jakiś tam w ogóle fit firmy, nie mam pojęcia, co to jest. Przytrzymując RT, czyli prawy trigger chyba, aktywujemy to. I to niszczy sobie energetyczne bariery. I wygląda to mianowicie tak. Podobno da się to przyspieszyć, ale nie wiem w jaki sposób. Nie, nie da się tego przyspieszyć. Mogę po prostu niszczyć te ściany. To jest wszystko, co ja potrafię. No nie mówcie, że ja muszę... A nie, ona sama jednak poszła, chciałem powiedzieć. No nie mówcie, że muszę z samego dołu na samą górę teraz iść. No tu się może kryć, sprawdźmy to. O, ja tego nie mogę przyspieszyć, ale mogę tak prawdopodobnie po cichu to zrobić. A, jest jakaś różnica, ale ciekawe, co to robi. Taki zapis. Wow, nowy przeciwnik, strzela. O, teraz od góry strzela. O, wow, oberwałem. Oberwałem jak głupi. Możesz mnie nie strzelać, kolego. Potrzebuję więcej życia. Kolejny terminal do otwarcia. Tego mi było potrzeba. Tu muszę się pospieszyć, bo to później się przełącza i we mnie strzela, nie? Trzeba uważać. Dolne drzwi mi się otworzyły, tylko ja bym bardzo chciał chyba wyleczyć się. Oj, to by było super, myślę. Podskoczyłem źle i oberwałem, bo mi się głowa zablokowała. Ej, zobaczcie, że ja mogę po cichu to normalnie robić i oni wtedy tego nie słyszą. O kurczę, super umiejętność, myślę. W ogóle za każdym razem jak nagrywam, mam wrażenie, że źle mówię do mikrofonu, bo jak się spojrzy na OBS-a, to ten dźwięk nie jest taki, jakbym chciał. Czy ja dam radę? A, dam radę, nieważne. Myślałem, że będę musiał poczekać, aż pójdzie na lewo, ale dałem radę bez problemu przeskoczyć. Tak mnie goni w ogóle, co za chami prostak. Pokój z laserami. Tego mi było potrzeba. Póki mogę, się leczę wszędzie, gdzie jest możliwość, bo wiem, że dosłownie za chwilę będę miał do pokonania bossa. O, mogę dwóch naraz ubić, w ogóle nawet nie wiedziałem. Nie wiem, czy to już nie jest ten moment, w którym ja bossa biję? Chyba tak. No skoro jest zapis, to musi być to ten moment.
Nie ma innej opcji. Jednak nie, jednak się pomyliłem. Ale dużo robotów tu jest. No proszę, a jednak to walka z bossem. Witaj, moja szefowo. Burning Sentinel, płonący Sentinelu, witaj. Zielona poświata, więc trzeba go pokonać naszą tajną bronią. A jak to działa w ogóle to? A, może... Ała! Może się nie bawmy w testowanie nowych mechanik. Dobra, ja się na tym bossie wywalę zaraz. Zaraz, mogę strzelać. Jaki karabin! Pierwsza faza pokonana. Nie, jednak nie. Znaczy, oberwał, ale on strzela jeszcze. Zapomniałem, może albo nie wiedziałem. No, dawaj, dawaj, pięknisiu. Ha, łatwo. On sobie podskoczył, żeby spaść z powrotem na to samo miejsce. Myślałem, że on przeleci nade mną i spadł mi na głowę. Jaka tragedia. W sumie jestem bardzo ciekawy, czym się zajmuje firma, skoro ma jakiegoś płonącego sentinela w magazynie. Gorsze jest też to w sumie, że ja nie do końca wiem, jakie on ma hitboxy. Gdzie one stoją. Poleciał sobie, tralala. Druga faza, chyba z trzech, jak dobrze pamiętam. La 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 la. Zabawne jest to, że mogę mega szybko strzelać tym czymś. Druga faza, padła mu już w tym momencie. Jestem na w sumie strzała dobrego ataku. A później to już nie wiem, co się ze mną stanie. Odpalił jakąś super moc i mi podpalił tym czymś. Ale bzdura całkowita. Dobra, o, lata. Ciekawe, myślałem, że będzie szarżował. I skoczył mi na głowę! No jaka bzdura totalna! On miał strzelać fireballami we mnie, a nie skoczyć mi na głowę. Dobra, jak ja grałem w to pierwszy raz, to go za pierwszy przeszedłem. Teraz mam trzecią próbę. Dobra, jestem na drugiej fazie. Teraz będzie ostatnia, jak dobrze pamiętam, trzecia. Dobra, stanę na środku. Tralalala, tralalala. Ucieczka! Nie zdążyłem uciec, bo trollowałem. <laughs> Najgorzej. Można w ogóle się wyuczyć momentów, w których on się mniej więcej zatrzymuje, ale nie wiem, czy jest sens uczyć się pierwszego bossa. O, podskoczyłem i tak oberwałem, coś tu jest nie tak. A, teraz muszę go zhakować. No tak, zapomniałem, że jest to opcja hakowania jeszcze. Ha, za pierwszym, łatwo. Jest więcej tego. Dobra, drugi też jest rozwalony. Ostatni, najszybszy. No ale go raczej będę mógł pokonać po prostu łapiąc go w tym momencie, wydaje mi się. A, nie wróciłem, zapomniałem, że muszę wrócić, żeby pocisk naładować, jestem głupi. No i cyk, wszystko za pierwszym, bez nawet najmniejszego błędu. Nie wiem czemu, on się nazywał Płonący Sentinel, ale czemu on się zaczął palić i czemu tu woda zaczęła lecieć? Nie wiem, nie wiem. Zraszacze się odpaliły. Okej, paniusiu, jestem teraz naładowana tą sytuacją. Że wkurzona, tak? Ciekawe, czym naprawdę ta firma się zajmuje. T.O. Tech. Mi się wydaje, że właśnie jakąś, nie wiem, może ochroną danych, albo w ogóle jakiś security. Mogę się stąd teleportować, w ogóle jest coś świecącego i co tam jest? A jak mam się przeteleportować? Ja muszę terminalem się teleportować? Tak to działa? A, pociski lecą szybciej, a nie, że szybką podróż mi to odblokowało. Czy ja to muszę iść ręcznie? Najgorzej. No tak czy inaczej, tak jak mówiłem, do pierwszego bossa i możemy zakończyć ten piękny pierwszy odcinek. Był mił, ale się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzymaj się.